Dzień dobry, witam wszystkich. Ja nazywam się Krzysztof Woźnica i w dzisiejszym filmie zaprezentuję instrukcję montażu tej oto kasety HD w wersji spawanej. Zapraszam do oglądania. Widzimy teraz kasetę światłowodową z zamkniętą pokrywką. Aby ją wyciągnąć, musimy nacisnąć w tym miejscu zapadkę. Klapka nam się podnosi i wyciągamy. Teraz widzimy wnętrze naszej kasety, która jest już, jak widać, w pełni wyposażona w pigtaile SC, 12 sztuk, i jest tutaj zwinięty zapas włókna w organizerze kasety. Pierwszym etapem będzie wyciągnięcie zapasu pigtaili z organizera zapasu. W momencie, gdy zapas pigtaili jest już odwinięty, zaznaczamy miejsce stripowania buforu z pigtaili. I następnie przystępujemy do stripowania powłoki 900 mikrometrów z pigtaila. Następnie ucinamy kawałek taśmy izolacyjnej i spinamy wszystkie pigtaile razem w celu utrzymania ich w jednej pozycji. Następnym etapem będzie wprowadzenie z powrotem do organizera zapasu włókien pigtailowych oraz domierzenie ich do tak zwanego holdera. Następnie włókna docinam w tym miejscu. I nasza kaseta wygląda w ten sposób. Jest ona już przygotowana do wprowadzenia kabla światłowodowego. Aby wprowadzić kabel światłowodowy, musimy wyciąć tą oto zaślepkę tutaj, aby mieć otwór na wprowadzenie kabla, co teraz uczynię. Nacinamy z dwóch stron.
I wyłamujemy zaślepkę. I otwór jest już przygotowany pod wprowadzenie kabla. Mamy tutaj dwa otwory, które przeznaczone są do zaciśnięcia kabla taką opaską zaciskową. Wprowadzam opaskę do otworów. Jedna, druga. Gdy już przygotujemy opaski, następnym elementem jest wprowadzenie kabla światłowodowego, który został już obrany i przygotowany do wprowadzenia do kasety. Montuję go w ten sposób. Zaciskam opaski. Jedna i druga. Ścinamy wystające elementy. Włókna światłowodowe z kabla zwijamy na organizer zapasu i domierzamy do holdera. W tym momencie mamy przygotowaną kasetę do spawania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.